Siema, ja jestem Adrian, a w tym filmie z FIFA dwadzieścia jeden, tak, jest to pierwszy odcinek, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, zostawcie łapkę w dół. Dobrze, więc y, lecimy. Przygotowałem pięć player picków siedemdziesiąt osiem plus, wyszły około czterdzieści osiem minut temu. I no, mam. I będziemy otwierać, zobaczymy, co nam dropnie. Mam nadzieję, że fajnie. Odbierz piłkarza. I mamy Acerbiego osiem trzy. To jest chyba nice. Dobra, lecimy kolejna. Weźmy może teraz trzecią. Leci drugi player pick. No tutaj trochę słabiej. Weźmy sobie wyższy overall. El Shaarawy czy ten? Weźmy El Shaarawy'ego. El Shaarawy osiemdziesiąt siedem tempa, siedem pięć strzałów, siedem cztery podań, siedem dziewięć driblingu, czterdzieści sześć obrony, sześćdziesiąt trzy fizyczności. Mamy El Shaarawy'ego. Dobra, zostały nam trzy piczki. Otwórzmy sobie, ja liczę chociaż na ten walkoucik. Fajnie by było zobaczyć. Zobaczmy, kolejny mamy. Mamy Vasqueza albo Di Lorenzo. Weźmy Vasqueza. osiemdziesiąt dwa tempa ma, osiemdziesiąt driblingu. Dobra. Mamy Vasqueza. Tak by the way mam sto dziewięćdziesiąt jeden k, bo ostatnio mi poleciał Dimorden też z megapaczki, się jarałem wymienny. dwieście koła około warty. Także nice. Dobra. Przedostatni player pick, zobaczmy, co wypadnie i mamy Brandta albo Laraziego. Weźmy Lazariego. Sorry, źle przeczytałem. Czyli słabo w sumie sypie. Słabo sypie z tych pików. Myślałem, że będzie lepiej sypało. I ostatni, proszę, daj, oddaj. Mamy Gintera, ale go mamy. Chyba weźmiemy Bale'a. Weźmy Bale'a. Dobra, no. No słabo, no co ja mam wam mówić? No wyślij do klubu, wyślij do klubu, wyślij do klubu, wyślij do klubu, wyślij do klubu. I to chyba byłoby na tyle, no co ja wam mogę, co jakieś S B C raczej nie zrobimy nic. W ogóle mogę wam pokazać, co wyszło. Wyszła y, J J Okocha oraz Mirosław Klose. Y, Wyszła również y, piłka osiemdziesiąt osiem plus do wyboru. Oraz wyszło podstawowa wersja ikony. Jak patrzałem, to ona jest fest droga, ponad pół miliona, także to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo droga jest ta paczka. Zróbmy sobie złotą wymianę może. Albo nie, wiecie co, zakończymy, bo mogę wam mój składzik w sumie pokazać. Yy, a, źle jeszcze zrobiłem jakby. Tak będzie wyglądał składzik jakby formacjowo. Na lewej obronie tutaj zapomniałem dodać, bo yy, na lewej będzie Mendy.
Tylko zbieram sobie na niego. Yy, Ten na razie mamy, tego pana. I tak to wygląda. Um, Mendy teraz około trzydzieści koła kosztuje. Także no. Yy, W obronie nic się zmieni. Na S P D Kante mnie niestety nie stać, choć pasowałby idealnie. Yy, Na prawym pomocniku będzie jakby formacja, w FIFA to jest inna formacja, jakby inaczej to wygląda i na prawym skrzydle, bo w FIFA będzie to prawe skrzydło, będzie yy, tutaj na P P yy, Dembele, na S P będzie Pogba, a na L P będzie Coman. Tak, będzie to Coman albo muszę wymyślić, bo jednym napastnikiem będę grał Ben Yedder, L S będzie to, właśnie muszę wymyślić Diaby raczej osiem sześć i P S będzie to Dembele. Także tak to by wyglądało. Ławkę mam fajną dosyć. Rezerwy też spoczko. No i tyle by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Opening to słabiutki niestety, ale no, yy, tak wyszło. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć!